Darmowa gra T P S kooperacyjna, wyprodukowana przez Digital Extremes dla PlayStation cztery i Windows. Kontrolujemy członka Tenno, którzy wykorzystują skomplikowane zbroje nazywane Warframesami. Siemka, jestem Królik, a to jest wideorecenzja gry Warframe, zrealizowana dla portalu M M O R P G kropka net kropka P L. Po uruchomieniu naszej produkcji, jak to zwykle bywa, pokazuje się menu główne. Na samym środku jest wybór misji. Jest on przedstawiony w postaci układu słonecznego plus większe gwiazdy. Moim zdaniem wygląda to dość ciekawie. Na pewno bardziej zainteresuje nasze oko jak zwykłe. Broń pana Kowalskiego przed najazdem kosmitów do przyjazdu posiłków? Akceptuj. Po kliknięciu na taką planetę albo gwiazdę przechodzimy do podmenu, w którym wybieramy, na którą misję pójdziemy. Na każdej jest ich około jedenaście. Zaczniemy od Merkurego i będziemy szli coraz to dalej. W grze oczywiście są inne różnorakie rzeczy, które możemy zrobić w menu. Arsenał, czyli miejsce, gdzie ulepszymy naszego Warframe'a albo kupimy nowego, ponieważ wybór naszego podopiecznego nie jest stały. Możemy go zawsze wymienić za platynę, czyli jak nie trudno się domyślić, pieniądze z mikropłatności. Możemy tutaj umieszczać mody do naszych broni. Po każdej misji otrzymujemy exp do każdej broni i do naszego Warframe'a. Każdy level daje nam jeden punkt, który możemy wymieniać na mody. Każdy mod kosztuje określoną ilość punktów, więc jeśli chcecie założyć jakiś lepszy, naprawdę trzeba tych leveli wbić. Dla Warframe'a mody są po to, żeby otrzymywać buffy pokroju czterdzieści procent więcej H P, albo o-, po to, żeby otrzymać skille, na przykład rzut na przeciwników i cięcie ich mieczem. Dla broni zaś działają podobnie, tylko że brak tutaj skilli. Możemy dostać dwanaście procent crita, dwadzieścia procent większej szansy na crita, dwadzieścia procent więcej obrażeń i tym podobne. Mody dropią z mobków, które spotykamy na misjach. W tym menu możemy jeszcze zmienić barwy broni bohatera, oczywiście za platynę. Dodać strażnika, który będzie nam towarzyszył i który jest za platynę. I uzupełnić wskrzeszenia, jeśli nam takowych braknie, a które odnawiają się codziennie, oczywiście za platynę. Dalej w menu mamy kontakty, no czyli jak nie trudno się domyślić, miejsce, gdzie możemy dodać znajomego. Rynek, czyli miejsce, gdzie się kupuje nowe sprzęty. Pukawek jest całkiem sporo, gdyby nie to, że większość z nich jest za platynę. Kolejny jest warsztat i tutaj z zebranych wcześniej surowców i przy pomocy schematów możemy zbudować nowy sprzęt według opisu sprzęt najpotężniejszy w grze.
Przejdźmy jednak do sedna rozgrywki, czyli młócki, sieczki, żnięcia, czy każdy synonim stosunku płciowego, który pasuje na określenie gameplayu w tej grze. Klikamy misję i automatycznie wrzuca nas do kolejki. Jeśli nie chcemy czekać, możemy wystartować sami, lecz ostrzegam, samemu jest ciężko. Jeden błąd i leżymy. Tym bardziej, że system respawnów jest tak wredny, że wywala nas w sam środek akcji. Po chwili startujemy z misją, bądź dołączamy do już rozpoczętej przez kogoś. Problemem niestety jest mała ilość osób grająca w tę produkcję, ale myślę, że to powinno się poprawić. Misje są naprawdę przeróżne, od bronienia miejsca przed falami wrogów, przez bossów, aż po hakowanie urządzeń. Może brzmi banalnie, ale naprawdę wciąga. Kierujemy naszym Warframe'em i bijemy coraz to nowych wrogów. I lecimy do waypointa, bądź szukamy czegoś, co mogłoby nam pomóc, by przejść dalej. Pierwsza moja reakcja po odpaleniu misji, znowu jakieś cyberpunkowe badziewie T P S, ale po pierwszej misji zmieniłem zdanie. To nowe podejście do gier. To takie połączenie Dragon Nesta i Mass Effecta. Warto spojrzeć nawet z czystej ciekawości. Podsumujmy jednak. Grafika świetna, człowiek Rajtuza wygląda jak prawdziwy. Muzyka? Dobra, ja nigdy nie narzekam na muzykę, bo po prostu się do niej jakoś zbytnio nie przykładam, ale ta była w porządku. Gameplay to jak każdy widzi, młócka T P S z elementami R P G. Plusy? Dobra grafika, ciekawy pomysł, bronie mele z prawdziwego zdarzenia, rozbudowane klany. Minusy? Mało ludzi gra, a samemu nie ma co szukać. Waypointy czasami pokazują bezsensowne rzeczy, respawny, mikropłatności nie dające grać. W skali szkolnej gra otrzymuje ode mnie pięć minus. Jest całkiem ciekawa, wciąga i ma fajny pomysł. Gdyby tylko poprawić parę spraw, byłaby idealna. Trzymam za nią kciuki.